Witam kochani. Oto składniki naszego śniadanka. Dzisiaj będzie tortilla pełnoziarnista, troszkę zdrowsza, z jajeczkiem. Dwa jajka tutaj mamy, sól i pieprz, damy troszkę szczypiorku. Tak, cały szczypiorek wkroiłam. I do tego będą dodatki. Serek, kapustka napa pekińska, cebulka, awokado, pomidorek i damy troszkę salsy. Akurat mamy dobrą ekologiczną salsę. I troszkę oliwki do podsmażenia jajeczek. Nagrzewamy patelnię i zaczynamy. Delikatnie popryskam oliwką, nie za dużo. Pierwszy raz próbujemy tą patelnię. To jest właśnie tą, co kupiliśmy na te znaczki.
No tą większą.
Tak, mamy małą, teraz większą. Dajemy jajeczka. Wcześniej wlewam, dlatego lepiej się przyklei placuszek później, wiesz?
Wiem.
O, tak rozłożymy.
Wiecie, kochani, nie?
Bo na to będziemy kłaść właśnie placka.
Jak nas oglądacie, to wiecie, że się lepiej przylepia.
Tak. I to się zagiął troszkę. Oj, duży ten placuszek.
No, trochę nawet za mały, ta patelnia za mała, nie?
<laughs> Akurat.
Jak nie wypływa z...
Nie, no tak, tak, wypłynie.
O.
Tak właśnie ma być.
Dokładnie, ma pokryć cały placuszek.
Tak, a troszkę nie będzie, to nie szkodzi.
Prawie, prawie.
No i teraz zmniejszam na połowę i smażymy z 2 minutki.
Szkodzi.
Kochani, sprawdzamy. Ja myślę, że ja już przekręcam. Tak, idealny.
O, super.
Teraz jeszcze chwilkę i tak podsmażymy na tej drugiej stronie.
Pachnie jajeczko.
Ale ja bym chciała troszkę właśnie w tej chwili dać salsy. Wiesz? Troszeczkę. Na połowę, bo my sobie go zwiniemy na połowę. Tak, troszkę salsy pikantnej. I posypujemy serkiem. Serkiem to całego posypiemy.
Dzisiaj, kochani, jemy jeden na pół.
Tak, na diecie jesteś ze mną też dzisiaj, tak?
Tak, tak, troszkę się odchudzamy.
O, wystarczy serka, za dużo nie. Podsmażamy go chwilkę, tak żeby nam troszeczkę serek się rozpuścił, czyli to wszystko zagrzało. Może się, a nie, ładnie się podpieka. I teraz wszystko nałożymy, złożymy na pół i placuszek gotowy. Tutaj, kochani, placuszek gotowy, przekładam na talerz. I teraz sobie wszystko wkładamy, co lubimy. Damy sobie pomidorka. To się za dużo nam nie zmieści.
Jeden na drugi nakładaj, tak, tak pół na pół, wiesz?
No nie, ja myślę, że tak wystarczy.
Przełóż jeden pół na pół.
Awokado. Możemy obok sobie położyć, jak zostanie.
O, dokładnie, też można.
Awokado też nie. Położymy sobie obok właśnie to, co nam zostanie. Cebulka. Cebulkę lubimy, ale też można obok, jak zostanie. I kapustki trochę.
Sosu żadnego nie dajemy. Tak, tylko tak. No i teraz składamy placuszek. O, pięknie serek się rozpuścił. Placuszek na pół. Jest podpieczony, także nic nie podpiekamy, nie chcemy na ciepło tych naszych warzywek. Tak, tylko tak. Przekroimy sobie na pół i zaraz próbujemy. Jak masz ochotę na jakiś sos, ja nie chcę nic.
Wygląda bardzo dobrze, kochanie.
Jak to wygląda?
Mi się wydaje, że nic nie potrzeba. Kochani, my już troszkę żeśmy właśnie wyzdrowieli prawie.
Pięknie, pięknie. No i będziemy zaraz suwać.
Także będziemy się starać robić troszkę więcej tych filmików. Już nam trochę lepiej.
No to co, ja próbuję, tak?
Próbuj, kochanie. Próbuj i mów.
To się rozpada troszkę, ale to nic. O.
Nie, to nie rozpadnie.
Pycha.
Ładnie wygląda, kochani.
Trochę dobre.
Zdrowo, bez mięsa.
Pysznie.
Pysznie.
Smacznego, kochani. Do następnego. Pyszne.
Dziękujemy za oglądanie. Trzymajcie się. Zdrowo się trzymajcie.
Ale dobre.
I róbcie sobie takie faje, no i jedzonka.
Szybkie śniadanko.
Szybkie i pyszne.